W sanktuarium w Asyżu niewytłumaczalne wydarzenie zyskało światową sławę. Carlo Acutis, młody człowiek, który podbił serca swoją wiarą w erze cyfrowej, pozostawił po sobie spuściznę wykraczającą poza udokumentowane cuda eucharystyczne. Co konkretnie wydarzyło się na jego grobie? Przygotuj się na opowieść, którą wielu uważa za prawdziwą. Wyobraź sobie scenę. Wierni gromadzą się, ich oczy lśnią nadzieją, gdy wieści o niezwykłym zdarzeniu rozchodzą się wśród nich. Co miało miejsce w tym uświęconym miejscu? Jak to możliwe, że zwykły młody człowiek, który odszedł tak wcześnie, wywołuje takie poruszenie? Reakcja Kościoła na tego typu zjawiska jest zawsze ostrożna, ale historia Carla jest pełna niespodzianek, które mogą zmienić sposób, w jaki dzisiaj patrzymy na duchowość. W tym materiale filmowym zaskoczą Cię najnowsze doniesienia o cudzie związanym z Carlo Acutisem oraz istotne przesłanie, jakie to wydarzenie niesie. Zapraszam Cię, drogi widzu, do podzielenia się w komentarzach swoimi przemyśleniami na temat tego niesamowitego zjawiska i tego, jak życie Carlo Acutisa może być inspiracją dla Ciebie. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz, aby nie przegapić więcej treści, które wzmacniają Twoją wiarę i poszerzają wiedzę. Razem zgłębimy niezwykły cud, który miał miejsce na grobie Carla. Dla tych, którzy jeszcze nie znają historii Carla, był on włoskim nastolatkiem, urodzonym w 1991 roku, który od najmłodszych lat wykazywał niezwykłą pobożność wobec Eucharystii i swojej wiary. Carlo nie tylko intensywnie rozwijał swoje życie duchowe, ale także wykorzystywał nowoczesne narzędzia, tworząc stronę internetową, która stała się cennym źródłem informacji dla wielu osób. Jego życie było wyraźnym przykładem tego, jak można żyć wiarą we współczesnym świecie, szczególnie wśród młodych ludzi. Carlo został beatyfikowany w 2020 roku, stając się wzorem świętości i dowodem na to, że można połączyć technologię z duchowością. Przejdźmy teraz do miejsca, które stało się celem pielgrzymek dla wielu wiernych. Grobu Carlo Acutisa, który znajduje się w Asyżu we Włoszech. Asyż to miasto znane z bogatego dziedzictwa duchowego, szczególnie jako miejsce narodzin świętego Franciszka.
Grób Carla stał się miejscem, do którego przybywają pielgrzymi z różnych zakątków świata, aby modlić się za wstawiennictwem tego młodego świętego. To zdumiewające, jak w tak krótkim życiu Carlo zdołał wpłynąć na tak wiele osób i stworzyć spuściznę, która przekracza granice. Ostatnio na tym grobie doszło do czegoś niezwykłego. Wśród odwiedzających i wiernych zaczęły krążyć opowieści o cudzie. Muzyka, niewytłumaczalne wydarzenia wprawiły wszystkich w osłupienie i głęboki szacunek. Nieczęsto słyszymy o zjawiskach, które zmuszają nas do kwestionowania praw natury i przypominają nam o boskiej obecności w naszym życiu. Te doświadczenia były szeroko relacjonowane w mediach społecznościowych i grupach modlitewnych, wzmacniając wiarę i nadzieję wielu ludzi. Oczywiście nie możemy pominąć reakcji Kościoła na to zjawisko. To, co dla niektórych może wydawać się zwykłą ciekawostką, w rzeczywistości jest tematem, który wymaga rygorystycznego procesu weryfikacji. Pomimo pojawiających się dowodów i świadectw, Kościół zachowuje ostrożność i podchodzi do sprawy z dużą powagą, ponieważ uznanie cudu musi być dokonane z należytym szacunkiem i rozwagą. Uwierzcie, nawet papież był zaskoczony. To pokazuje, że nawet w hierarchii kościelnej jest miejsce na wątpliwości i poszukiwanie prawdy. Ważne jest, aby zastanowić się nad dziedzictwem, które pozostawił nam Carlo Acutis. Jest on prawdziwym świętym ery cyfrowej. Kimś, kto mądrze i kreatywnie wykorzystał technologię do ewangelizacji i szerzenia przesłania Chrystusa. Pokazuje nam, że młodzież może być potężną siłą w budowaniu Królestwa Bożego, nawet w trudnych czasach. Grób Carlo Acutisa w Asyżu to miejsce, które przyciąga pielgrzymów z całego świata. Asyż, znany jako Ziemia Świętego Franciszka, ma głębokie znaczenie duchowe, a obecność Carla dodaje nowy wymiar tej bogatej historii. Wybór tego miejsca na jego pochówek nie był przypadkowy. Asyż jest symbolem prostoty i miłości do Boga, wartości, które Carlo wcielał w swoje życie. Dlatego jego grób stał się punktem odniesienia dla wielu, którzy szukają inspiracji w życiu i wierze. Pielgrzymi odwiedzający grób Carla często opowiadają o transformujących doświadczeniach. Wielu z nich mówi, że czują, będąc blisko niego, jakby jego duchowa obecność była namacalna. Świadectwa wiary są wszechobecne, otaczają każdego, a wielu wyznaje, że wizyta przy grobie Carla nie tylko odnowiła ich przekonania religijne, ale również dała im bodziec do prowadzenia egzystencji w sposób bardziej autentyczny i z większym oddaniem wartościom chrześcijańskim. Te doświadczenia stanowią żywe odzwierciedlenie wpływu, jaki życie Carla wywarło na ludzi. Co więcej, grób Carla stał się punktem modlitw i kontemplacji dla wielu młodych osób, które identyfikują się z jego historią. Odwiedzają to miejsce w poszukiwaniu odpowiedzi i duchowego wsparcia, czerpiąc natchnienie z jego życia i szukając wzoru do naśladowania, kogoś, kto rozumiał znaczenie wiary w dobie cyfrowej. Aura otaczająca historię młodego człowieka, który wykorzystał technologię do ewangelizacji, tworzy unikalną przestrzeń spotkania z Bogiem. Doświadczenia w Asyżu inicjują ruch duchowej odnowy wśród młodzieży. Nie tylko odwiedzają grób Carla, ale także zaczynają rozważać, w jaki sposób mogą wykorzystać media społecznościowe i technologie do szerzenia wiary i wartości chrześcijańskich. Grób Carla jest zaproszeniem dla każdego, bez względu na wiek, do zgłębiania i rozwijania swojej relacji z Bogiem. Z upływem czasu grób Carla Acutisa stał się symbolem nadziei i odnowionej wiary. Jego życie i świadectwo nie są jedynie wspomnieniem przeszłości, lecz wezwaniem do działania w dzisiejszym, nowoczesnym świecie. Tym, co czyni Asyż jeszcze bardziej wyjątkowym celem podróży, jest fakt, że duchowość łączy się tam z nowoczesnością, prowadząc wielu do osobistej i duchowej przemiany. Cud, który miał miejsce przy grobie Carla, nie jest jedynie zjawiskiem do zbadania, ale okazją do refleksji nad własną wiarą i możliwością działania Boga w naszym życiu. W Ewangelii Mateusza 19:26 Jezus mówi: u ludzi to niemożliwe, ale u Boga wszystko jest możliwe. Ten werset zachęca do przemyślenia ograniczeń, które sami sobie narzucamy i tego, jak często postrzegamy wiarę jako coś odległego lub niedostępnego. Rzeczywistość cudu, doświadczenie spotkania z sakrum wzmacnia przesłanie, że wiara jest żywa i obecna w naszym życiu. Dziedzictwo Carla Acutisa wykracza poza jego życie i śmierć. Jest on symbolem nadziei i wzorem dla dzisiejszej młodzieży w świecie przepełnionym informacjami i cyfrowymi rozrywkami. Carlo uczy nas, jak ważne jest wykorzystywanie technologii jako narzędzia do ewangelizacji, do dzielenia się wiarą i do budowania wspólnoty.
Jego życie jest dowodem na to, że wiara i technologia mogą współistnieć i wzajemnie się wspierać. Wzywa nas do tego, abyśmy byli świętymi w naszym codziennym życiu, abyśmy szukali obecności Boga w każdym jego aspekcie i abyśmy zrozumieli, że świętość nie jest powołaniem jedynie dla wybranych, lecz zaproszeniem dla wszystkich. Dlatego też zjawisko, które miało miejsce przy grobie Carla Acutisa, należy postrzegać jako apel o odnowienie wiary. Uczy nas wierzyć w obecność Boga w naszym życiu, nawet wtedy, gdy nie jesteśmy w stanie jej dostrzec lub zrozumieć. Historia Carla przypomina, że wiara jest ścieżką, która prowadzi nas do prawdy, nadziei i życia wiecznego. Obyśmy, tak jak on, dążyli do Eucharystii, modlitwy i przeżywania sakramentów, zawsze z pewnością, że Bóg jest obecny w naszym otoczeniu, nawet jeśli często nie potrafimy tego dostrzec. Niech życie Carla Acutisa inspiruje nas do odważnego i radosnego wyznawania naszej wiary, zawsze gotowych do dawania świadectwa o cudach, które Bóg czyni w naszym życiu, nawet tych, które są poza naszym zasięgiem pojmowania. Wiara to głęboka tajemnica, która łączy nas z Bogiem w sposób, którego często nie potrafimy w pełni zrozumieć. W liście do Hebrajczyków 11:1 czytamy, że wiara jest poręką tego, czego się spodziewamy, dowodem tego, czego nie widzimy. Ten fragment zachęca nas do refleksji nad istotą wiary, wierzyć w to, co niewidzialne, ufać czemuś, czego nie możemy dotknąć ani zobaczyć. Cud, który miał miejsce przy grobie Carla, wzywa nas do wejścia w tę przestrzeń wiary, gdzie to, co wydaje się niemożliwe, staje się niezwykłą rzeczywistością. Ostatnio grób Carla Acutisa, znajdujący się w Asyżu, stał się miejscem zdarzenia, które uznano za cud i które wywołało ogromne poruszenie wśród wiernych. Świadectwa osób obecnych w chwili tego zjawiska mówią o transformującym doświadczeniu, opisując uczucie pokoju i obecność czegoś boskiego, co zdawało się manifestować. Dla niektórych był to moment odnowienia wiary, potwierdzenie, że Carlo, nawet po swojej śmierci, nadal wstawia się za nami. Obok blasku ci, którzy zwracają się do niego, wspominali o zdarzeniach. Muzyka. Tuż po śmierci, przy grobie, osoby borykające się z problemami zdrowotnymi, zarówno fizycznymi, jak i psychicznymi, deklarowały, że odczuły nagłą poprawę. To przekonanie doprowadziło ich do wniosku, że interwencja Carla odegrała zasadniczą rolę w tych przemianach. Te opowieści zaczęły się szybko rozprzestrzeniać, a ich siła oddziaływania przyciągnęła nie tylko wiernych, ale również osoby ciekawe, pragnące doświadczyć czegoś nadzwyczajnego. Reakcja w mediach społecznościowych na to zjawisko była ogromna. Hasztagi związane z tym niezwykłym wydarzeniem zaczęły zyskiwać na popularności, a nagrania wideo prezentujące relacje naocznych świadków rozprzestrzeniały się błyskawicznie. Muzyka. Nie tylko wspólnota katolicka, ale także przedstawiciele różnych wyznań zaczęli wykazywać zainteresowanie tym, co działo się w Asyżu. Wiele publikacji nawiązywało do duchowości, poszukiwania cudów i nadziei, jednocząc ludzi wokół tematu, który wykracza poza różnice religijne. Intensywność rozprzestrzeniania się tych historii pokazała, że wiara wciąż posiada ogromną siłę mobilizującą w dobie cyfrowej. Dodatkowo to niezwykłe zjawisko spowodowało nową falę pielgrzymek do Asyżu. Młodzi i starsi z różnych zakątków świata przybywają do grobu Carla, licząc na podobne doświadczenie i ewentualne otrzymanie szczególnej łaski. Opowieści o osobistych i duchowych przemianach mnożą się, przyczyniając się do stworzenia prawdziwej wspólnoty wiary wokół osoby, która jeszcze oficjalnie nie została uznana za świętą. Doświadczenia pielgrzymów wywołują efekt lawinowy, zachęcając coraz więcej osób do poszukiwania tego świętego miejsca. To, co dzieje się w Asyżu, to nie tylko kolejny doniesiony cud, ale także impuls do zastanowienia się nad tym, co oznacza wiara we współczesnym świecie. W świecie pełnym niepewności, doświadczenia wielu osób przy grobie Carla stają się silnym przypomnieniem, że duchowość może być źródłem nadziei i odnowienia. A jeśli rzeczywiście Carlo wstawia się za tymi, którzy do niego się zwracają, być może stoimy u progu nowego rozdziału w historii wiary katolickiej, gdzie prostota i technologia łączą się, aby inspirować nowe pokolenie wierzących. Odpowiedź Kościoła i Watykanu na to zjawisko. Oficjalne stanowisko Kościoła katolickiego w sprawie wydarzeń przy grobie Carla nie kazało długo na siebie czekać. Watykan, zwracając uwagę na to zjawisko, rozpoczął zbieranie informacji i relacji dotyczących zdarzeń, które miały miejsce w Asyżu. Znaczenie tego rodzaju zjawisk jest niepodważalne, ponieważ cuda są uważane za oznakę boskiej obecności i mają fundamentalne znaczenie dla umocnienia wiary wyznawców. W związku z tym Kościół zobowiązał się do poważnego i skrupulatnego zbadania relacji. Papież w swoich wypowiedziach podkreślił znaczenie wiary i wstawiennictwa świętych w codziennym życiu katolików. Zaznaczył, że cuda są przede wszystkim wezwaniem do nawrócenia i poszukiwania życia bardziej zgodnego z naukami Chrystusa.
Kościół stosuje metodyczny proces weryfikacji twierdzeń, który obejmuje gromadzenie dowodów, przeprowadzanie wywiadów ze świadkami oraz analizę zgłoszonych wydarzeń. Ta procedura jest niezbędna, aby zapewnić, że każde twierdzenie jest traktowane z należytą powagą i dokładnością. Jednym z kryteriów, które Kościół stosuje do potwierdzenia cudu, jest brak naukowych wyjaśnień dla danego zjawiska. Oznacza to, że aby uznać uzdrowienie lub inne wydarzenie za cudowne, musi ono podważać prawa natury, co nie zdarza się często. Dlatego Kościół zwraca uwagę na każdy szczegół tego, co dzieje się w Asyżu. A jeśli relacje zostaną potwierdzone, może to mieć znaczenie nie tylko dla lokalnej społeczności, ale i dla całego Kościoła. Weryfikacja cudów ma istotne znaczenie w doktrynie katolickiej. Te wydarzenia często są postrzegane jako potwierdzenie świętości danej osoby. W przypadku Carla Acutisa, który już jest uważany za wzór współczesnej świętości, potwierdzenie cudu mogłoby jeszcze bardziej przyspieszyć jego proces kanonizacji. Rodzi to dyskusję na temat tego, jak wiara manifestuje się w dzisiejszych czasach i czy wierzący szukają konkretnych znaków obecności Boga w swoim życiu. Zjawisko w Asyżu wywołuje również refleksję nad rolą technologii w szerzeniu wiary. Kościół stara się dostosować do współczesnych czasów, a sposób, w jaki to niezwykłe wydarzenie rozprzestrzeniło się w mediach społecznościowych, jest tego wyraźnym przykładem. Watykan, akceptując tę nową rzeczywistość, może postrzegać to zjawisko jako szansę na ożywienie duchowości. W kontekście odnowy Kościoła katolickiego i wzmocnienia więzi z pokoleniem młodych, cud jawi się nie jako pojedyncze zdarzenie, lecz jako impuls do duchowej przemiany w dobie cyfrowej. Postać Carla Acutisa, młodzieńca, zyskuje coraz większe uznanie wśród współczesnej młodzieży. Jego krótkie, lecz intensywne życie, naznaczone oddaniem i wiarą, w połączeniu z zamiłowaniem do technologii, czyni go ikoną współczesnego pokolenia. Carlo nie był przeciętnym chłopcem. Był zapalonym czcicielem Eucharystii i cyfrowym wizjonerem, który w unikalny sposób potrafił połączyć te dwa światy. Jego umiejętność wykorzystania internetu w celu ewangelizacji stała się źródłem natchnienia, dowodząc, że wiara i nowoczesność mogą iść w parze. Młodzi ludzie utożsamiają się z Carlo szczególnie dlatego, że był jednym z nich. Stawiał czoła tym samym wyzwaniom i rozterkom, które dotykają współczesnych nastolatków. Zamiast odwracać się od wiary, Carlo uczynił ją fundamentem swojego życia.
Jego życie jest mocnym przypomnieniem, że można być młodym, nowoczesnym i głęboko duchowym jednocześnie. Ta osobista identyfikacja z Carlo skłoniła wielu młodych ludzi do zastanowienia się nad własnym życiem i wyborami. Ponadto sposób, w jaki Carlo komunikował się ze światem, trafia do pokolenia cyfrowego. Stworzył on stronę internetową, na której dokumentował cuda eucharystyczne na całym świecie, wykorzystując swoje umiejętności programistyczne, by dzielić się pięknem i znaczeniem Eucharystii. To podejście nie tylko przyciąga uwagę młodzieży, ale również zachęca ich do wykorzystywania własnych umiejętności technologicznych dla celów, które uważają za ważne. Jest to wezwanie do działania, pokazujące, że technologia może być potężnym narzędziem w ewangelizacji i szerzeniu chrześcijańskiego przesłania. Media społecznościowe również odgrywają istotną rolę w propagowaniu dziedzictwa Carla Acutisa. Dzięki postom, filmom i świadectwom jego historia szybko rozprzestrzenia się wśród młodzieży. Ta wiralność sprzyja tworzeniu wirtualnej społeczności, w której młodzi ludzie mogą łączyć się, aby dyskutować o swojej wierze i dzielić się doświadczeniami. Więź, jaką czują z Carlo, jest bardzo silna, a wielu z nich otwarcie mówi o tym, jak jego nauki i przykład życia inspirują ich do powrotu do Kościoła. To tak jakby Carlo mówił do nich: możecie być wierni swojemu pokoleniu i nadal kochać Boga. Podsumowując, spuścizna Carla Acutisa odzwierciedla się nie tylko w jego życiu, ale także w tym, jak stał się on symbolem nadziei dla wielu. Współczesna kultura, często naznaczona wątpliwościami i sceptycyzmem, odnajduje w Carlo promyk światła. Nie jest on jedynie postacią do czczenia, lecz przyjacielem, który towarzyszy młodzieży, pokazując, że wiara może być ekscytującą i pełną znaczenia podróżą. Dzięki jego wstawiennictwu wielu młodych ludzi na nowo odkrywa piękno życia chrześcijańskiego i sens życia z celem, zmieniając swoje życie i życie swoich społeczności. Obyśmy, tak jak Carlo Acutis, otworzyli się na działanie Boga w naszym życiu i dostrzegli cuda, które dzieją się wokół nas, nawet jeśli nie widzimy ich bezpośrednio. Niech nasza wiara będzie drogowskazem w chwilach zwątpienia, a gdy napotkamy niewytłumaczalne zjawiska, niech kieruje nami pewność, że Bóg zawsze jest z nami. Na zakończenie połączmy się w modlitwie, aby prosić o wstawiennictwo Carla Acutisa w naszym życiu.
Boże, w naszych sercach jaśnieje światło Twojej obecności. Gromadzimy się dzisiaj w prawdzie, aby rozważać życie i dziedzictwo Carla Acutisa, młodego człowieka, który pomimo swojej krótkiej obecności na tym świecie pozostawił głęboki ślad w naszej wierze. Dziękujemy Ci za to, że dałeś nam tak żywe świadectwo miłości i oddania, które inspiruje nas do szukania Ciebie w naszym codziennym życiu. Carlo ze swoją pasją do Eucharystii nauczył nas doceniać ten sakrament jako centrum naszego życia. Nie tylko dokumentował cuda eucharystyczne, ale także żył życiem autentycznym i szczerym, pokazując młodym, że wiara nie jest reliktem przeszłości, lecz dynamiczną rzeczywistością, którą można żyć w nowoczesności. Obyśmy mogli podążać za jego przykładem, wykorzystując narzędzia naszych czasów do szerzenia Twojej miłości i prawdy, czy to za pośrednictwem internetu, czy w sercu miasta Asyżu, gdzie Carlo znalazł swój wieczny spoczynek. Wielu ludzi, szukając ukojenia i wiary, pielgrzymuje do jego miejsca spoczynku. To uświęcone miejsce stało się symbolem nadziei przyciągającym wiernych z najdalszych zakątków globu. Niech każdy, kto odwiedza to miejsce, poczuje natchnienie do pogłębienia swojej relacji z Bogiem. Oby relacje osób, które doświadczyły tam Jego obecności, wpłynęły na nasze serca, odnawiając naszą wiarę i ufność. Ostatnio pojawiły się doniesienia o niezwykłych wydarzeniach mających miejsce w pobliżu grobu Carla. Świadkowie opisują zjawiska wymykające się ludzkiemu pojmowaniu, manifestacje boskości w sposób, który można niemal dotknąć. Niech te opowieści dotrą do nas nie jako zwykłe ciekawostki, lecz jako zaproszenie do przemyśleń nad aktywną obecnością Boga w naszym życiu. Pomóż nam, Panie, rozpoznawać te znaki i uznawać je za Twoje dzieło pośród nas. Postawa Kościoła i papieża, charakteryzująca się troską i odpowiedzialnością w procesie weryfikacji tych zjawisk, przypomina nam o powadze, z jaką powinniśmy podchodzić do naszej własnej wiary. Jako wspólnota wierzących zachowajmy otwarte serca, gotowe uwierzyć w cuda, które czynisz, ale także krytyczny umysł, który dąży do zrozumienia i pogłębienia naszej więzi z Tobą. Niech mądrość Kościoła prowadzi nas na naszej drodze, pomagając nam odróżnić to, co trwałe, od tego, co przemijające. Dziedzictwo Carla Acutisa silnie oddziałuje na współczesną młodzież. W świecie przepełnionym informacjami i rozproszeniami, jego życie zachęca nas do odkrywania prostoty i głębi wiary. Niech jego historia inspiruje młodych ludzi do poszukiwania osobistej relacji z Bogiem.
do życia wiarą na co dzień. Niech będą zmotywowani do wykorzystywania swoich talentów i umiejętności dla dobra innych, stając się misjonarzami w swoich środowiskach, tak jak Carlo czynił to podczas swojej krótkiej, ale znaczącej drogi. Panie, niech przykład Carla Acutisa przypomina nam, że świętość jest osiągalna w każdym wieku i w każdym środowisku. Bądźmy światłem w świecie cyfrowym i realnym, niosąc przesłanie Twojej miłości do wszystkich, których spotykamy. Niech nasze świadectwo, choćby skromne, przynosi obfite owoce w życiu innych, odzwierciedlając Twoją miłość i miłosierdzie w każdym naszym kroku. Niech to nam przypomina, że jesteśmy powołani do bycia świadkami wiary, głosicielami nadziei i do życia w jedności z Tobą i naszymi braćmi i siostrami. Niech życie Carla inspiruje nas do tego, by nie bać się nowoczesności, lecz wykorzystywać ją jako szansę do ewangelizacji. Niech w każdym geście, każdym słowie i każdym czynie będziemy narzędziami pokoju i miłości na tej ziemi. W imię Jezusa, który żyje i króluje z Tobą i Duchem Świętym na wieki wieków. Amen. Drodzy bracia i siostry, zbliżając się do zakończenia tych rozważań, ważne jest, abyśmy zastanowili się nad potężnym przesłaniem, które zostało nam przekazane przez życie i świadectwo Carla Acutisa. Ten młody człowiek żywił głęboką więź z Chrystusem, a jego przykład oddania i wiary jest inspiracją dla nas wszystkich. Cud, który miał miejsce przy jego grobie w Asyżu, to nie tylko niezwykłe zjawisko, ale przypomnienie, że obecność Boga objawia się w naszym życiu w sposób, którego często nie rozumiemy. Jego miłość do Eucharystii i umiejętność wykorzystania technologii do głoszenia Ewangelii są wyraźnym przykładem tego, jak możemy używać naszych talentów i umiejętności do chwalenia Boga i dotykania serc ludzi wokół nas. Obyśmy tak jak On stali się narzędziami Bożej łaski w świecie, który często wydaje się tak bardzo oddalony od sakrum. Nie sposób nie odczuć emocji i wzruszenia wiarą tych, którzy zbliżają się do tego świętego miejsca. Historie uzdrowień i nawróceń są żywym świadectwem miłości Boga w działaniu. I tu jesteśmy wezwani do refleksji. Jak pozwalamy, aby Boża łaska działała przez nas w codziennych sytuacjach? Reakcja Kościoła i papieża na ten cud przypomina nam, że wiara jest wspólnotową podróżą. Weryfikacja cudów to poważny proces, który uczy nas dostrzegać i rozpoznawać działanie Boga w naszym życiu zgodnie z tradycją Kościoła, abyśmy mogli wspólnie wzrastać na naszej duchowej drodze. Nie jesteśmy sami.
Jako składowe jednej całości, każdy z nas ma przypisane zadanie. Spoglądając na spuściznę Carla Acutisa, odczuwamy natchnienie do zadumy nad tym, jak możemy urzeczywistniać świętość w obecnej epoce. Świat, często traktowany z rezerwą, może stać się areną ewangelizacji i zbliżenia z Bogiem. Wzorujmy się na Carlu, wykorzystując dostępne nam środki do przekazywania przesłania miłości i nadziei wszystkim napotkanym osobom. Wzywam każdego z Was do umacniania więzi z Bogiem, dążenia do sakramentów i oddawania się modlitwie. Niech podobnie jak Carlo, nasze codzienne życie będzie odzwierciedleniem miłości Chrystusa. Pozwólmy, aby On nas przemieniał i abyśmy sami stali się katalizatorami pozytywnych zmian w życiu innych. Zakończmy te rozważania życzeniami pokoju Chrystusowego, który niech towarzyszy wam wszystkim i pobudza do głębszego realizowania chrześcijańskiego powołania. Jeśli poczuliście się dotknięci tym przekazem, nie krępujcie się dzielić swoimi przemyśleniami. Zachęcam do pozostawienia komentarza, udostępnienia tego nagrania i pomocy w krzewieniu światła, które rozbłysło dzięki Carlowi. Niech Bóg wam błogosławi, abyśmy wspólnie mogli kontynuować tę pielgrzymkę wiary, miłości i nadziei. Amen.